Hej, witajcie ludzie, cześć, ja jestem Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś witam was po raz kolejny w bardzo podobnym materiale jak parę miesięcy temu, gdzie rozmawiałem sobie o rozliczeniu pierwszego kwartału, jeżeli chodzi o subskrypcje do World of Warcraft, gdzie subskrypcje spadły naprawdę, naprawdę masakrycznie, bo spadło wtedy prawie że 3 miliony osób odeszło z gry. Jeżeli chcecie zobaczyć sobie ten materiał, on jest bardzo, ale to bardzo powiązany z tym materiałem, który będzie aktualnie, więc warto również obejrzeć tamten materiał. On znajduje się teraz gdzieś na ekranie albo także w opisie. Skoczcie na niego, będzie tam bardzo dużo. To, co powiem tutaj, będzie praktycznie powtarzaniem tego, co było tam, natomiast tam podchodziłem bardziej jakby spokojniej. Tutaj po prostu no już cierpliwość powoli dobiega końca, natomiast jeżeli już pewnie się domyślacie po tym agresywnym tytule, który jest właśnie na tym filmie, który brzmi 50% graczy opuściło aktualnie grę World of Warcraft. Kolejne rozliczenie drugiego kwartału, tym razem właśnie roku 2015, wskazuje po raz kolejny spadek subskrypcji. Tym razem subskrypcje spadły z 7,1 miliona do 5,6 miliona, co oznacza, że z gry odeszło kolejne 1,5 miliona ludzi. I teraz to może być nieco przerażające. Niektórzy mogą być przerażeni tymi numerami. Co dalej, co będzie? Niektórzy mogą być zadowoleni, niektórzy mogą być smutni. Oczywiście zaraz porozmawiamy, jakie ja mam do tego nastawienie i jakie wy również powinniście mieć nastawienie, przynajmniej moim zdaniem. Z tego względu, że Warlords of Draenor nie jest rewelacją, Warlords of Draenor jest moim zdaniem katastrofą i przejdziemy do tego właśnie teraz. 9 miesięcy Warlords of Draenor pokazuje nam, że początek był naprawdę niesamowity, początek był nadzieją, początek był naprawdę czymś, co sprawiło, że ludzie chcieli wrócić do tego. Jaki jest mój argument co do tego? Zobaczcie sobie na liczby subskrypcji w Mists of Pandarii pod koniec 2014 mamy 7,4 miliona, natomiast w momencie, gdy wyszedł Warlords of Draenor, z 7,4 miliona wskoczyło z powrotem na 10 milionów. To była wiadomość bardzo pocieszająca, to była wiadomość jakby mówiąca mi, że jest nadzieja, że coś tutaj będzie, że to jest coś wielkiego. World of Warcraft powraca na salony. No i tak jak przez jakiś tam początek Warlords of Draenor był spoko, był ok, tak później zaczęło się ujawniać, że Warlords of Draenor tak naprawdę nie ma być czymś dużym, nie ma być czymś wspaniałym, ma być czymś, co ja bym teraz czysto w biały dzień nazwał skokiem na kasę albo po prostu wypełniaczem. Czekaliśmy na to 14 miesięcy. 14 miesięcy patcha 5.4, wcześniej również jeszcze były prace nad tym dodatkiem i pamiętam, jak ja mówiłem, że 14 miesięcy, no to kurde, skoro Blizzard tak przeciąga strasznie tą datę premiery Warlords of Draenor, to znaczy, że ten dodatek będzie dobry.
Nie jest wcale dobry, nie jest wcale dobry, moim zdaniem jest katastrofą. Fakt, ma swoje jakieś dobre cechy, ma nowe modele, ma jakieś tam fajne nowe rzeczy, ale większość z tego to jest po prostu, moim zdaniem, masakra. Content, który był ucinany, był cięty do bólu, dosłownie do bólu. Następnie mamy wszystko było robione na odpierdziel, było nieinnowacyjne. Jeżeli chodzi o patche, mamy mało patchy, bo mamy patch 6.0, który wprowadził Apex is Daily. Wszystko było gate'owane, na przykład mamy profesje, które nie do końca dobrze działały, mamy Garrison, który również nie był do końca sprawny. Wiele, wiele problemów z bety nie zostało zaadresowanych. Ludzie mówili o tym, ludzie mówili, że Garrison będzie problemem, ludzie mówili, że problemem będzie to, iż nie ma czego robić w świecie. Ale wiecie, to była beta, ludzie wtedy mówili, a to jest beta, na pewno jak wyjdzie Warlords of Draenor, wszystko będzie dobrze. Nie jest dobrze. Tak jak beta stała, tak wyszło wszystko, więc ludzie zaczęli szybko się nudzić. Ja o tym zacząłem mówić jakiś czas temu i później wyszło na to, że właśnie Warlords of Draenor miał naprawdę, naprawdę duży spadek subskrypcji i chodzi mi tutaj o właśnie ten pierwszy kwartał. I wtedy już powiedziałem, że oj, coś się dzieje źle. Jeżeli Blizzard czegoś nie zrobi, to będzie słabo. Wyszedł patch 6.1, który był tak naprawdę gównem, bo tam pojawiło się jedynie jakiś Twitter, selfie, te sprawy. To nie był patch. Blizzard może wam powiedzieć, że to jest patch duży. Po prostu to jest dla mnie coś, co jest śmieszne. Jak można nazwać patch 6.1 czymś dużym? To jest po prostu hipokryzja na poziomie Blizzard. Następnie mamy kolejny kwartał, który pokazuje kolejny spadek, pomimo tego, że ja właśnie robiłem dużo tych negatywnych materiałów. Ludzie mi mówili na moich materiałach, że ja przesadzam, że ja płaczę, że ja, nie wiem, po prostu jestem jakimś casualem, że rajdowanie. Te liczby mówią same za siebie, ja nawet nie muszę nic mówić. Jeżeli ktoś twierdzi, że Warlords of Draenor jest dobrym dodatkiem, że wszystko jest z nim ok, no to najwyraźniej chyba nie ma racji moim zdaniem. Może dla was są jednostki, którym będzie się ten dodatek podobał, natomiast liczby mówią same za siebie. Pamiętajcie, że to jest drugi kwartał, mamy patch 6.2. Oczywiście pojawiło się parę wypowiedzi Blizzarda co do tego i teraz posłuchajcie tego. More developers are working on World of Warcraft than ever before. Tłumacząc, już wam tłumaczę. Więcej deweloperów, więcej ludzi tworzących grę zajmuje się World of Warcraft niż kiedykolwiek indziej. Jakim cudem jest to możliwe? Przepraszam, ponoszą mnie tutaj emocje. To, co tutaj zostało powiedziane, to, co Blizzard powiedział z tymi deweloperami, to jest wstyd. To nie jest coś, co oni powinni siedzieć cicho i nawet tego nie mówić, jeżeli chcieliby zachować jakikolwiek, nie wiem, cokolwiek, godność czy coś.
To jest dla mnie wstyd, że dwa razy więcej ludzi niż kiedykolwiek pracuje nad World of Warcraft i dostaliśmy połowę ekspansji, dosłownie połowę ekspansji, bo jeżeli chodzi o cena, jakość, to zostaliśmy, nie bójmy się tego, wyruchani na pieniądze. Zostaliśmy dosłownie spenetrowani na pieniądze. Właśnie mówiłem, że Warlords of Draenor jest to nic innego jak, powiedziałbym, nawet pokuszę się o stwierdzenie, że skok na kasę, z tego względu, że zapłaciliśmy za niego więcej i dostaliśmy po prostu mniej. I to jest właśnie problem tego dodatku, że dostajemy mniej za tak naprawdę więcej. Pojawiły się jakieś w sklepikach mounty, to już tam mniejsza o to, ale samo podejście Blizzarda, olewackie podejście Blizzarda jest dla mnie okropne. Oni pozostawili ten dodatek. Wydaje mi się, że większość poszła pracować nad kolejnymi projektami, choć pamiętajmy to, co mówiłem na samym początku. 14 miesięcy Mists of Pandaria. Mówiliśmy, że o, na pewno to jest dlatego, że Warlords of Draenor jest właśnie, teraz pracują nad Warlords of Draenor, Warlords of Draenor będzie dobre. Nie jest dobre. Jeżeli nie pracowali nad Warlords of Draenor i zostawili go w tak opłakanym stanie, no to teraz stwierdzenie, że o, Warlords of Draenor jest w opłakanym stanie, to następny dodatek musi być dobry. Czy teraz to jest, czy to, teraz to wiecie, czy oni naprawdę nad czymkolwiek pracują? Miejmy nadzieję, ja mam naprawdę, to jest ostatni bilet zaufania dla Blizzarda. Ta ekspansja, która zostanie zapowiedziana już niedługo, jest tak naprawdę ostatnią szansą dla Blizzarda, z tego względu, że pamiętajcie, teraz jest to, co tu widzimy, to jest drugi kwartał, ale już niedługo, wiecie co będzie? Będzie trzeci kwartał. Blizzard, bójcie się trzeciego kwartału. Ja już to teraz mówię, trzeci kwartał to będzie masakra. Jeżeli nic do tego czasu się nie pojawi, żaden mały patch, żaden patch, cokolwiek w Warlords of Draenor, albo nowa ekspansja, bo wydaje mi się, że nowa ekspansja pojawi się gdzieś koło 2016, więc jeżeli chodzi o miesiące, zobaczmy sobie teraz na miesiące. Mamy sierpień, zostanie zapowiedziany. Jeżeli ma się pojawić w kolejnych miesiącach, to zobaczmy, że mamy wrzesień. Wrzesień, październik, listopad, grudzień. Mamy 4 miesiące. 4 miesiące to jest masakra. Wydaje mi się, że kolejne 4 miesiące tego samego patcha, a nawet jeśli nawet parę miesięcy dłużej patcha 6.2, to może się skończyć naprawdę felernie. Już tłumaczę dlaczego, bo zobaczcie, że teraz mamy 5,6 miliona, ale zaraz będzie 4 miliony, zaraz będzie 3 miliony, zaraz będzie 2 miliony.
I zaraz okaże się, że World of Warcraft nie jest opłacalny. Że World of Warcraft nie jest opłacalny. Blizzard teraz mówi, że ten film Warcrafta może zahypować nowych ludzi, ale jeżeli ten film ma zahypować ludzi na grę, która nie ma nic w sobie, to mija się z celem, to jest skok na kasę. I teraz jeszcze jest kolejne stwierdzenie, że Blizzard jest bardzo, bardzo, wiecie, taki zadowolony i bardzo nie może się doczekać ogłoszenia tego dodatku i twierdzą, że ten dodatek może nam się spodobać graczom. I teraz wiecie, co powiem? Okej, nowy dodatek będzie fajny. Ja powiem tak, jestem bardzo negatywny, jestem troszeczkę może poirytowany tym wszystkim. Jestem troszeczkę smutny z tego względu, że moja ukochana gra umiera. No teraz to już można powiedzieć, World of Warcraft umiera. No to jest straszne stwierdzenie, ale no, liczby mówią same za siebie, tak? Moja ukochana gra leci tak nisko i teraz nowy dodatek, nawet jeżeli zapowiedzą go, nawet jeżeli będzie cały czas będzie mówione, że ten dodatek będzie dobry, ten dodatek będzie fajny, rzeczywiście coś tam pokażą jutro, bo oczywiście nagrywam to dzień przed, że okaże się, że to będzie całkiem fajny dodatek, to wiecie co? Blizzard ma już nalepkę w tym momencie, nie można im ufać. Te 50% graczy stwierdzili, że nie można im ufać. Dali się zrobić na Warlords of Draenor, więc teraz do tego dodatku, który się pojawi, będą podchodzić z takim, wiecie, z dystansu. Wydaje mi się, że dużo osób w tym momencie, jeżeli Blizzard właśnie tak to sobie zaplanował, nie wiem, co oni w ogóle myśleli, jeżeli sobie zaplanował, że ten dodatek nagle będzie dobry, to pamiętajmy, że te 50% graczy, albo nawet więcej, bo tutaj już odchodzą kolejni gracze, będą podchodzić do tego dodatku z ostrożnością. Na zasadzie takiej, że dobra, ten dodatek fajnie się zapowiada, ale nie zamówię preordera. Nie zamówię preordera, poczekam. Poczekam sobie, wyjdzie ten dodatek, zobaczymy, jeżeli będą pozytywne opinie, to może sobie kupię. I to jest właśnie to, czego chyba Blizzard nie rozumie. To, że po prostu swoich fanów, swoich graczy po prostu strasznie niefajnie potraktowali i jeszcze oczekują, że ludzie będą właśnie zamawiać preordery, że będą podnieceni, że będzie ten... Jeżeli ten dodatek będzie dobry, okej, ludzie z czasem będą wracać, jeżeli on będzie naprawdę dobry. Jeżeli to będzie coś na zasadzie Warlords of Draenor po raz kolejny, że ludzie nie będą się, znaczy nie będą zadowoleni z tego, co przedstawią, to wydaje mi się, że jest to jedna z ostatnich ekspansji, w której możemy ujrzeć takie liczby subskrypcji, bo one po prostu będą spadać. Jestem tym zasmucony. Jestem zasmucony, ale z drugiej strony wcześniej wspominałem, że jestem zadowolony. Dlaczego zadowolony? Wydaje mi się, że już z kontekstu moich wypowiedzi można wywnioskować, że Blizzard zapracował sobie na to. To nie my jesteśmy tutaj problemem. To Blizzard jest problemem, bo oni sami zgotowali sobie coś takiego. Nie robili nic, olewali to wszystko i to są rezultaty. Wydaje mi się, że można teraz mówić, o, bo Nexos przecież to... <clears throat> Przepraszam. O, Nexos, słuchaj, ta gra ma już 10 lat, ona umiera. Okej, ta gra ma 10 lat, dobrze, ale zobaczcie, że podczas wszystkich dodatków jakoś to się trzymało. Zaczęło spadać w momencie, gdy było mało do robienia. W Kataklizmie Kataklizm mógł pochłonąć dużo czasu, bo trzeba było przerobić sporą część całego Azeroth, więc tutaj to można jakoś przymknąć oko, ale to też nie był jakiś genialny dodatek. Mists of Pandaria może i był dobrym dodatkiem, ale może nie trafili troszeczkę z klimatem, ludziom się nie podobało. Warlords of Draenor za to był dobry klimat, było dobra zapowiedź. No i okazuje się, że tam po prostu jest mało, więc jakby te 10 milionów, które wróciły na Warlords of Draenor, jest dowodem na to, że ta gra może sobie dobrze radzić pomimo swojego wieku. I to wydaje mi się, że to właśnie nie jest jakiś taki element. Fakt, jest znużenie, ale wydaje mi się, że content to ponad wszystko. Ja już sobie tutaj troszeczkę rozmawiam, mamy już 13 minut, 14 minut nawet na zegarku, w sumie to będzie nawet więcej. Ja już powoli chyba będę kończył, więc mam nadzieję, że wypowiecie się na ten temat, wiecie, opowiecie mi coś, jak wygląda wasze nastawienie do tego dodatku, czy gracie jeszcze, czy nie gracie. Wypowiedzcie się, oczywiście oceniajcie filmy i pamiętajmy, nie bójmy się tego, żeby krytykować Blizzarda. Jeżeli są tu osoby, które jeszcze tak w głębi duszy wierzą w Blizzarda, to pamiętajcie, że tak naprawdę źle będzie w momencie, gdy będzie się wspierać produkcję, będzie się wspierać nic nie robienie. Nie bójmy się tego, Blizzard się poślizgnął, trzeba im pokazać to, że się poślizgnęli i że muszą po prostu wstać. Jeżeli Blizzard tego nie zrobi, kolejne dodatki będą naprawdę, wiecie, będą pustoszeć po prostu. Zacznie się robić pusto i ta gra w którymś momencie po prostu osiągnie swój taki bardzo dolny pułap, gdzie może w przyszłości pojawi się, nie wiem, pojawi się free to play, no nie wiem. Subskrypcje w tym momencie 5,6 miliona, 5,6 miliona było w 2005 roku. Mamy 2015 rok. 10 lat temu w grudniu było 5,6 miliona. Spadamy właśnie do czasów wanilii, a nawet gorzej, bo właśnie ten trzeci kwartał, jeżeli nic się nie pojawi, to będzie kolejny spadek. Myślę, że tutaj możemy nawet zahaczyć o 4 miliony, możemy zahaczyć o 3,9, 3,8 miliona. Kto wie.
To też jest ważne, tak pod koniec jeszcze wspomnę, z tego względu, że to jest ważne. Jeżeli liczba subskrypcji spadnie, to po prostu przestanie się opłacać robić World of Warcraft i trzeba będzie po prostu coś wymyślić, coś zrobić, żeby to się stało opłacalne, albo po prostu to zostawić. Więc pamiętajmy o tym. Zobaczymy się w kolejnym materiale. Troszkę się nagadałem. Przepraszam, nie lubię robić tego typu materiałów, nie lubię być taki, jaki jestem, czyli negatywny, ale trzeba, po prostu trzeba. Ja czuję się zobligowany do tego, żeby być negatywnie nastawiony, żeby ludzi uświadamiać o tym, że to nie jest źle, to co teraz się dzieje. Jest źle, ale to nie jest źle, że ten. Znaczy, <laughs> nie chcę zabrzmieć tu źle. To jest źle, że suby spadają, tak, bo to ze strony Blizzarda, natomiast nie jest źle, że to po prostu się dzieje z tego względu, że Blizzard może w końcu przejrzy na oczy. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia, cześć!